Znajdujemy się w Gdańsku, gdzie odbywa się europejska edycja World Skills z udziałem 32 zawodniczek i zawodników z 32 krajów. Wilo jest oficjalnym partnerem w kategorii instalacje sanitarne i instalacje grzewcze. Wspieramy młodych ludzi w rozwijaniu się i w podnoszeniu swoich kompetencji zawodowych.
Jestem zadowolony, że tutaj przyjechałem. Było ciężko i trudno, ale dałem radę. Dla przyszłych instalatorów moją wskazówką jest zaczęcie od szkoły zawodowej, która uczy w tym kierunku, ponieważ nie jest to prosty zawód.